Witaj, cieszę się, że jesteś. Witam wszystkich, którzy wracają i tych, którzy są po raz pierwszy. Mam nadzieję, że czujecie się dobrze pomimo jesieni. U mnie niezbyt taka pozytywna, podnosząca na duchu pogoda. Ciekawe jak u Was. Nie sprawdzałam prognozy pogody w Polsce, więc nie wiem, czy to tylko u mnie, czy wszędzie jest tak ponuro i buro. Ale mimo tej niepogody da się jakoś wykrzesać trochę optymizmu. Może ten przekaz da nam trochę tutaj pozytywnej energii. Zapylenie. Zwracaj pilną uwagę na nowe myśli i pomysły, ponieważ stanowią one nasiona, które wkrótce urosną, zakwitając obiecującymi sposobnościami i projektami. Więc zwracaj uwagę na inspirację, zapisuj pomysły albo zrób jakąś małą rzecz, by wykorzystać te inspiracje, zacznij coś robić. Inspirujący czas. Nowe możliwości. Klejnot lotosu. Pod Twoim upierzeniem kryje się pełen blasku diament promieniujący prawdą, pięknem i mądrością. Więc jest w Tobie to ukryte piękno, ten ukryty diament. I on cały czas tam jest, gdzieś w Tobie, w głębi Ciebie, w Twoim sercu. Jest w Tobie coś pięknego, coś wyjątkowego. Ciekawe. Zastanawiam się, co tutaj mam Wam powiedzieć.
Kwiat lotosu to wiadomo, czym jest, symbol takiej czystości i tego wewnętrznego piękna, które jest w każdym z nas. No i tego wzrostu na czymś trudnym, brzydkim, bo ten kwiat lotosu wyrasta z bagna, z błota i jest też taką wytrwałą, wytrzymałą rośliną, bo czasami te nasiona są gdzieś tam na pustyniach przez setki albo i nawet tysiące lat, już teraz nie pamiętam. Także to świadczy o Twojej wytrwałości, Twojej sile, Twoim pięknie, Twojej czystości, pomimo tego, że była potrzeba przejścia przez jakieś brudne, trudne sytuacje. ROZKWITASZ, po prostu. Mam tutaj takie poczucie, że rozkwitasz, coś zostało zapylone, ale tu mi coś się nie zgadza z tym zapyleniem, bo mi się wydaje, że te kwiaty są zapylane, kiedy już są w tym rozkwicie. Może się mylę. Dlatego tutaj, no dobra, nie będę tutaj tego może umysłowo brała za bardzo, bo nic z tego nie wyjdzie. To jest takie uczucie, jakby był rozkwit, który pozwoli ci gdzieś wzlecieć wyżej, poza horyzont, który znasz. Rozkwit, który ujawni twoje piękno, twoją mądrość, to, co w tobie najlepsze i najpiękniejsze. Jakby tutaj jest pójście tą drogą, wybranie drogi, korzystając bardziej tutaj z inteligencji, z rozumu, jasność co do drogi, Brak wątpliwości. Więc jakby pomysł, jakiś pomysł osadza się w tobie i myślisz, jak go wykorzystać, jak go wprowadzić w życie, odganiasz te czarne myśli, które ci kraczą, że to bez sensu, że to się nie uda. Odganiasz jakieś wątpliwości. Tutaj jest coś też związanego z komunikacją, z wyrażaniem. Może wyrażenie tych inspiracji, tych myśli, tych pomysłów. To jest taka pewność siebie, uznanie swojej wartości. Ta jasność odgania mrok, ciemne myśli, znowu te wątpliwości. Tu nie ma co za dużo myśleć, nie ma co się zamartwiać, jakby trzeba wychodzić z tego, z tych niskich, negatywnych myśli. Jest potrzeba, żeby skupić się na tym, co jest bezpieczne, dobre, bo tu nie jest wcale źle. Wszystko jest kwestią tego, jak na to spojrzysz. Tu też mogą być jakieś lęki, niepokoje, którym potrzeba stawić czoło. Rozwiąż jakiś swój wewnętrzny konflikt. Tu są bardzo umysłowe, mentalne energie. Ale jakby ta królowa jest tutaj po to, żeby to wszystko oczyścić. Pamiętaj, że zasługujesz na wszystko, co najlepsze, na to szczęście. Nie martw się poglądami i opiniami innych.
Tutaj jest jakaś też okazja właśnie, żeby znaleźć w sobie siłę, znaleźć w sobie odwagę. Królowa Mieczy jest taką silną mocą, silną kobiecą mocą. Przyjrzyj się tutaj faktom. Jakby tak bezstronnie, na trzeźwo. Ale bo tu jest takie uczucie, jakby ktoś chciał przepraszać za swoją moc, za to, jaki jest piękny wewnętrznie, jakie ma świetne pomysły, jakieś może innowacyjne, takie, których inni ludzie w ogóle nie widzą, nie biorą pod uwagę. No, musisz po prostu stanąć jak król, królowa i zrobić porządek z tym umysłem, zaprowadzić jakiś porządek w chaosie umysłu. No i miej takie poczucie, że ty nie musisz przepraszać za swoje piękno, za swoją moc, za to, że należy ci się wszystko, co najlepsze. Tu jest takie też, może zyskujesz właśnie tą moc, integralność. Stajesz się dla siebie tym autorytetem. Przestajesz dawać, ograniczać się przez to, co jest jakby narzucone z zewnątrz. Transformujesz się z ofiary po prostu w zwycięzcę. I jakby nie musisz być lubiany. Najważniejsze jest taka uczciwość wobec siebie i bycie przy sobie.
No i myślę, że te ciężary, które tworzył Twój umysł, te mentalne ciężary zostawiasz za sobą i wyruszasz w tą swoją drogę, będąc blisko siebie, traktując siebie jak ten skarb, którym jesteś i dając sobie to wszystko, na co ten skarb zasługuje. Tutaj jakby takie wszystko jest proste, oczywiste, ale niezwykle ważne i myślę, że trzeba sobie o tym przypominać. Takie przypomnienie, by kochać siebie, by doceniać siebie, by pamiętać o tej miłości własnej, by ta więź ze sobą była taka radosna, harmonijna i piękna. I to jak do siebie mówisz, jak o sobie myślisz, jakie w swojej głowie snujesz o sobie historie. Zacznij mówić o sobie dobrze, do siebie dobrze. Pamiętaj, by to robić. Tak. Tutaj też z tą dwójką to jest takie pozytywne rozwiązanie tego wewnętrznego konfliktu. Wydaje mi się odejście od tego wszystkiego. Właśnie stając się tą królową, czy tam królem. Tutaj musisz być bardzo zmęczony tymi umysłowymi potyczkami. Tutaj może być bezsenność, takie depresyjne stany, przygnębienie. Wypadła mi, jak tasowałam jeszcze karty przed włączeniem nagrania, karta z tych kart kolibrów. Postanowiłam ją włożyć z powrotem, ale może ją znajdę. Była karta o tym, by odpocząć. Może właśnie potrzebujesz odpocząć znowu.
Zatroszczyć się o siebie. O, daj odpocząć zmęczonym skrzydłom i uzupełnij zapasy, napełnij ten swój kielich. Uzupełnij zapasy energii przed czekającym cię lotem. Kiedy twój kielich jest pusty, no to niestety, ale nie możesz też nic robić dla innych. Nawet nie możesz korzystać z tych swoich pięknych pomysłów, które są naprawdę piękne i które no po prostu są, jak tu było napisane, obiecujące. Mają duży potencjał sukcesu. Można by powiedzieć, że tutaj jest mowa o związku, bo mamy dwójkę kielichów i kochanków, lecz ja nie czuję tutaj energii jakby nowego związku. Może dla kogoś to tutaj jest taka prognoza, że pojawi się jakaś osoba. Dla mnie to jest bardziej znowu tutaj miłość do siebie, bezwarunkowa miłość do siebie, pamiętanie, że ta relacja ze sobą wpływa na wszystkie inne relacje, że najpierw zaczynamy od siebie i dopiero kiedy nasz kielich jest pełny, te inne relacje mogą tutaj rozkwitnąć. I tu też może być właśnie mowa o robieniu tego, co kochasz, ale dzieje się to właśnie z tego miejsca, gdzie uznajesz w sobie to piękno, ten twój ukryty diament. Jakby ta karta kochanków podkreśla mi już to wszystko, co mówiłam o tej dwójce kielichów. To jest takie życie miłością, w miłości. Miłość do siebie. Mądre, wyważone decyzje. Ta miłość jako rozwiązanie na wszystko. Gdzieś już dzisiaj o tym czytałam, czy pisałam, nie wiem, właśnie wyleciało mi to z głowy, ale ten temat już mi się gdzieś dzisiaj pojawił. Weźmiemy jeszcze jakieś karty. Chciałam nagrać bardzo krótki film, ale tu jak zawsze mi troszkę dłużej popłynęło.
Wiadomość w butelce. Tutaj coś jedzie, jakiś duży samochód, ale chyba już pojechał. Starałam sobie przypomnieć, co znaczy ta karta. Okej, tu jest coś o komunikacji. Komunikacja, znak, starożytna nazwa spontanicznej wróżby, znaczy kledon, kledon, starożytna nazwa spontanicznej wróżby wypowiedzianej niewinnie przez mówcę, wskazujący drogę do Twojego dobra. Duch posyła Ci znaki, kiedy o nie poprosisz, kiedy wierzysz, że je otrzymasz i kiedy pozwolisz sobie biegle posługiwać się językiem symboli, wyroczni i dywinacji. Mogą pokazać się Tobie pod postacią przelatującego ptaka, logo na ciężarówce lub piosenki w radiu. Oczekuj potwierdzenia, że obrałeś właściwy kierunek. Nasłuchuj uważnie, bo ktoś może powiedzieć coś, co da Ci odpowiedź na Twoje pytanie. Dzisiaj Twoje przesłanie jest następujące. Duch Cię słucha, a odpowiedź jest pozytywna. Jesteś na dobrej drodze do realizacji swoich celów i pasji. Wpasowujesz się w swoje przeznaczenie, a duch chce, byś wiedział, że obrałeś właściwą ścieżkę. Oczekuj telefonu, nowej okazji lub wiadomości od starego przyjaciela albo kontaktu biznesowego, który przybliży Cię do Twoich marzeń i największych pragnień. Duch Cię słucha. Jeśli chodzi o związki i relacje, bo myślę, że tutaj może jednak dla kogoś to jest ważne, spodziewaj się od kogoś dobrej wiadomości. Może to być list, telefon lub e-mail. Jesteś docelowym odbiorcą tej wiadomości, więc bądź otwarty na to, czego się dowiesz. Przyniesie to pozytywny efekt. Wszystko na to wskazuje. Ciekawa jestem, czy faktycznie dostaniecie jakieś wiadomości w butelce. Czy dostaniecie jakieś znaki, a może już dostajecie. Bratnie dusze. No więc dobrze, no niech wam będzie. <laughs> Niech wam będzie ten związek tutaj dla kogoś jednak jest realny. I trzecia karta, która o tym mówi, myślę, nam to potwierdza, więc te harmonijne związki partnerskie, miłość, przyjaźń. Pojawi się jakiś związek, który będzie sprzyjał Twojemu rozwojowi. To będzie taki związek od Boga. I znowu może ja nie czułam tutaj czegoś romantycznego ze względu na to, że będzie to jakaś piękna przyjaźń. Także Tak to tu zostawię. Dziękuję Wam, kochani. Życzę pięknego, cudownego tygodnia. Zapraszam Was na uzdrawiającą sesję grupową w środę o 19:00, o 19:00. Napiszę te informacje w komentarzu przypiętym. I do jutra możecie się zgłaszać. Do wtorku. Dziękuję Wam. Buziaki. Pa, pa.